Europejski Szlak Dziedzictwa Przemysłowego jest największym stowarzyszeniem zabytków techniki w całej Europie, które są dostosowane do obsługi ruchu turystycznego. Wśród około tysiąca obiektów siedemdziesiąt siedem to tak zwane punkty kotwiczne, czyli te najlepsze z najlepszych. Wśród tych najlepszych sześć zlokalizowanych jest w Polsce i dzisiaj w jednym z nich znajdujemy się, to Exploseum.
To jest przede wszystkim szansa promocyjna, ponieważ stowarzyszenie wzajemnie wspiera się w działaniach, informując wszystkich zainteresowanych obiektami, które są tymi właśnie tak zwanymi kotwicznymi.
Jestem głęboko przekonany, że były fabryki, były huty, były zakłady zbrojeniowe, browary, kopalnie dzisiaj są powoli równie tajemnicze jak średniowieczne miasta. I wkrótce równie trudno będzie wyobrazić sobie, jak wyglądała w nich produkcja. Zabytki techniki mogą być bardzo ciekawe, ponieważ możemy je nie tylko zobaczyć, możemy je dotknąć, możemy ich nawet spróbować, możemy ich nawet powąchać. I tak jak dzisiaj chodzimy po wykopaliskach starożytnych i zastanawiamy się, jak ono wyglądało, jaki tu stał pałac i, i, i gdzie była ta agora, tak chodząc po ruinach wielu fabryk bardzo trudno nam sobie wyobrazić, że kiedyś były to zakłady gigantyczne, w których trwała produkcja i w których pracowały dziesiątki tysięcy osób. I myślę, że Exploseum jest takim bardzo fajnym przykładem, gdzie w sposób fascynujący można dotknąć historii.
Z drugiej strony jest to także szansa dla nas, <clears throat> dla, powiedziałbym, podniesienia naszych własnych kompetencji poprzez współpracę z innymi, poprzez porównanie naszego działania z tym, co robią koledzy w innych punktach, skorzystanie z ich doświadczeń, z pomysłów, a zatem korzyść ta podstawowa to byłaby taka właśnie podwójna, tak to przynajmniej widzę. Na pewno cały obszar Exploseum się będzie zmieniał, chociażby przez to, że, że i szata roślinna, drzewa, to wszystko będzie ulegało pewnym zmianom. To jest nieuniknione.